Dzisiaj do sześćdziesiątki wrzucamy nowy akumulator Amega sto dwadzieścia pięć amperogodzin. Będę montował nowy i przy okazji, jak będę wyrzucał właśnie akumulator, zobaczcie, tu mam to podgięte, więc sobie całą tą skrzynkę odkręcę i ją tutaj przyłapię, przyspawam tak, żeby trochę poprostuję, tak żeby to już w miarę fajnie wyglądało i żeby nowy akumulator się fajnie mieścił w to miejsce. Skrzynka nie wygląda za ciekawie, ale zaraz sobie tutaj ją trochę wyklepię. Złapię spawareczko sobie punkcikami, żeby ona była prosta, wyczyszczę i zaraz będzie nie do poznania.